Cześć, nazywam się Dawid. Szkołę branżową pierwszego stopnia nr 9 w Bielsku-Białej ukończyłem w 2019 roku, zdobywając kwalifikacje w zawodzie monter systemu suchej zabudowy, malarz tapeciarz oraz posadzkarz. Spędziłem w tej szkole 3 lata. Wspominam je bardzo dobrze. Od zawsze interesowałem się prowadzeniem dyskotek i szkoła umożliwiła mi rozwijanie swojej pasji. Prowadziłem tu większość dyskotek zarówno dla uczniów szkoły branżowej oraz szkoły przysposabiającej do pracy. Przez wszystkie lata pobytu w szkole aktywnie uczestniczyłem w życiu szkoły, działając w samorządzie szkolnym oraz w posiedzeniach Młodzieżowej Rady Miasta z ramienia naszej szkoły. Mogę powiedzieć, że nasza szkoła jest naprawdę wyjątkowa. Wszyscy się tu znamy, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. W każdej sytuacji wiedziałem, że mogę liczyć na pomoc oraz wsparcie. W czasie pobytu wielokrotnie reprezentowałem szkołę w różnych zawodach sportowych, zarówno w Bielsku-Białej, jak i poza naszym miastem. Tradycją szkoły są również pikniki rodzinne i rajdy szkolne, które pozwalają uczniom się lepiej poznać i zaprzyjaźnić. Jeżeli więc zastanawiasz się nad wyborem szkoły, to szkoła branżowa pierwszego stopnia w Bielsku-Białej jest bardzo trafnym wyborem. Na pewno się nie rozczarujesz, bo tutaj panuje rodzinna i bardzo serdeczna atmosfera, a każdy uczeń otoczony jest opieką, zrozumieniem. Zapraszam do zapoznania się z ofertą mojej szkoły, bo warto!